Potem milczeć. Od milczenia strasznie boli mnie język. I taki ostatni, że tak powiem, podróż filozoficzna. Droga donikąd lub dobrze jest, gdzie nas nie ma. To filozof powiedział, a potem świecę zgasił. Jechać chcę do obcych, tajemniczych krajów, gdzie rankiem mgła przykrywa pola, drzewa i motyle. W południe słońce kończy kształty, a w dali widać dwie mogiły. Zapomnieć tam, że są powodzie i pożary, zimy mroźne, słodne jesienie i upalne lata, że miła mi życzliwość, a dotkliwa zazdrość. Zapomnieć słowa wierność, zdrada, że miłość nienawiści nie jest warta. Zapomnieć, że chodzić potrafię, a nie umiem latać, nad górami się unosić, na dno morza spadać. Ni waśnić się nie bratać, uciekać nigdzie i z wygnania wracać nie będę mógł. Znieczulony, to wystarczy, by zatracić się i ciebie stracić za życia nasze piękne życie.